Balls.
Napiłbym się danio.
Napiłbyś się danio?
Aha, aha. I każdy teraz wie, jak kremowo smakuje. Ej! Wjeżdżaj w nowe, najbardziej kremowe danio do picia.
Smakołyk na drogę.
Wow, Kinder Joy!
Pyszny mleczno-kakaowy krem, chrupiące kuleczki i zabawka.
To Mario i Luigi!
Zabawki z serii Super Mario teraz w Kinder Joy.
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Milch?
Miller Milch, smak pełen mleka, zawsze cię dopadnie.
Minionki w Stokrotce. Kolekcja runnersów i album z grami, a za 5 naklejek kubek z maskotką w niższej cenie. Kolekcja Minionki już w Stokrotce.
Tu Heja 01, to Robot Dance, a to update. Zero limitów i 20 giga. Tak, 20 giga za 19,99. Pierwszy miesiąc za 1 PLN. Wiesz, co robić.
Jak zjesz mleczne przekąski Millera, to może wygrasz fajne łyżeczki, albo rower, albo wyjedziesz na wakacje swoich marzeń. Szczegóły w internecie lub pod numerem infolinii.
Kolej na żubra.
O, czy kaszel zaskoczył cię nagle w środku dnia? Wypróbuj nowość. Strepsils na kaszel w wygodnej kapsułce do połknięcia, która szybko i skutecznie tnie wydzielinę na kawałki, ułatwia odkrztuszanie i zwalcza kaszel. Nowy Strepsils na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.